No i zaczęło się. Mamy wiosnę. Za mną płynie Kwisa. Dzisiaj stwierdziłem, że zrobię sobie eksplorację północnego brzegu Kwisy. Za mną, za skarpą macie południowy, który już schodziłem w tej okolicy całkiem dobrze. Gdy przechodzi się na drugą stronę rzeki, natura w tym przypadku zupełnie się zmienia. Przyroda jest inna, są inne drzewa, jest inny klimat, jakbym był w zupełnie innym miejscu. Jeżeli chodzi o ciuchy, nie mam na sobie nic termoaktywnego, mam po prostu spodnie armii amerykańskiej, Polar Helikona, zwykły bawełniany t-shirt i to wszystko. Po ostatnim rekonesansie w ciężkich butach wróciłem natychmiast do barefootów. Od razu lepiej się idzie. Plecak mam 9 kg dzisiaj, bo wziąłem trochę wody, mimo to, że tutaj mam Kwisę. Dalej jest to rzeka. Może być zanieczyszczona. Mam odpowiednie filtry, ale to zobaczymy.
Chris Ferrari, Midlife Crisis Bushcraft.
Są takie dni, kiedy nogi same niosą. Dzięki butom barefootowym dzisiaj idzie mi się i maszeruje to absolutnie doskonale. Doszedłem już do cywilizacji, bo tam już się zaczyna miejscowość Przejęsław z Kliczkowa, no to tam jakoś strasznie dużo nie przeszedłem, ale idzie się absolutnie prześwietnie. Mam piękną miejscówkę, tylko nie wiem, czy tutaj będę na noc zostawał. Ale jest fajnie, pokażę wam.
Więc słuchajcie, złaziłem sobie całą okolicę. Przeszedłem z Kliczkowa do Przejęsławia, z Przejęsławia z powrotem. I po drodze szedłem wzdłuż rzeki. Po drodze znalazłem tą miejscówkę. Jest fajna, bo jest ukryta przed oczami ludzi. Nie widzę, żeby coś na łeb leciało. Drewna jest dużo. Blisko woda. Na brzegu sobie można ogień rozpalić. Albo nawet tutaj, jak się dogrzebie do piachu. Zrobimy sobie ognisko jak coś. I tutaj, szanowni państwo, rozłożymy obozowisko. Zaczniemy od karimaty, jak zwykle. Zaraz wymyślę jakąś miejscówkę i wystarczy. Minimalne zawracanie dupy. Tak wygląda moje obozowisko. Karimata oraz Swagman Roll Basic. On jest zrobiony z tego samego materiału, z którego jest robiona podpinka do kurtki M65 Armii Amerykańskiej w Wietnamie. Daj radę. No dobra, obozowisko rozłożone, czyli karimatę położyłem. Wystarczy. Więc tak. Swagman Roll Basic od Helikona. Swagman Roll pełen jest zrobiony z Clima Shieldu, czyli mniej więcej z tego, z czego jest zrobiony otul Lesovika, nie? Czyli podpinka pod hamak. To też działa jako podpinka pod hamak. Działa nawet sobie radzi sobie. Wziąłem to nie jako poncho, tylko dzisiaj wziąłem sobie to jako kocyk albo jako śpiworek. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić. Podejrzewam, że jak mi temperatura spadnie, bo w tej chwili mam około 6 stopni. Przy minus 6 testowałem to. Było to, na to Bushman Thermo i stopy w folii NRC, samej w takiej zwykłej, to nie zadziałało. Wypizgało mnie tak, że nie byłem w stanie zasnąć z zimna, nie? A no w tej chwili ma być koło zera, więc zobaczymy. No, a bardzo ładnie to jest, fajnie, sympatycznie, miło. O. Dobra, trzeba coś zeżreć.
Mam okazję być super turbo hiper taktyczny. Tam rozstawiła się rodzina po drugiej stronie rzeki i łowi ryby. Nie mogą mnie znaleźć, pokażę wam ich. Tam jest mój wróg. Gdzieś tam jest jego samochód. Ma czelność być w tej okolicy co ja. Ja się na to nie zgadzam. Hańba i srom przeteczny. Spadam stąd. Ale słuchajcie, tak na serio mówiąc, to założenie tego... No, rozstawimy ten pierdolnik to. To założenie tego jako ciucha, ja to pierwszy raz założyłem tak w terenie, bo tak to tylko przymierzałem, nie? Jednak to sporo daje. Naprawdę warto to mieć przy sobie, bo mówię, z tego ja to testowałem już jako śpiwór, testowałem to jako podpinkę do hamaka, ale tak jako ciucha to nie chodziłem w tym jeszcze, także super sprawa, naprawdę jestem zaskoczony. Myślałem, że nie będzie tak dobrze, bo jestem tutaj już, no jak widzicie, słońce zaczyna zachodzić, a ja tu jestem o 14, nie? A jest początek kwietnia, nie? Także już parę godzin tutaj siedzę i w samym polarku, mówię, zrobiło mi się już tak średnio, a to założyłem to cholerstwo, robi robotę. A to jest jeszcze basic, to nie jest ten pełen Swagman Roll, także super sprawa. W świetle tego, że tutaj są ludzie, nie będę też im przeszkadzał, nie będę palił swojego ogniska, żeby ich nie denerwować też. Niech oni się bawią. Ja spadam i